Cześć, tu Marta. E, więc co? Lecimy sobie z tym G T A. Tylko tutaj sobie staniemy na sekundkę. E, i zobaczmy sobie w ogóle. Jesteśmy na Franklinie. I czy tu Franklin jest? Tutaj coś mamy jeszcze, jakieś takie małe te bary. Tutaj mamy jeszcze... Coś mamy do zrobienia, także myślę, że możemy się tym zająć, bo już myślałam, że, że gra nam wymusi, e, żebyśmy... Jesteśmy przy tym barem, to pojedziemy tu. E, będziemy musieli przełączyć. Ale jeszcze możemy sobie pograć tutaj, widzę, Franklinosem. Jazda, jazda.
Man, you got off lucky, homie.
Dobra. Oj! Tu gdzieś jest ten Barry.
Man, sorry about that.
Barry, no. Co tam, Barry, chcesz ode mnie?
Where you at, Mister Revolutionary?
What?
The Smoke Inn. I'm at City Hall. I'm the only fool here.
Uh, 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 yeah. <laughs> Oh, shit. Uh, yeah, yeah, I'll be right there. I, uh, uh, I didn't forget I was busy. Yeah, busy, that's it. <laughs> Fight the power.
Co oni tak biegną?
Motherfucker.
Aha, chyba bo mam broń.
Rule number one, never trust a fucking stoner.
I co? W sensie go nie będzie jednak? Co to pogięło go? Będzie mój czas marnować cenny. Dobra, tu widzę, że możemy coś... Okazja na zdjęcie. To lecimy w takim razie. Ciekawe, czy będzie znowu taki pościg. A propos tego pościgu, przeszłam to później. Okazało się, że jednak, e, musiałam dojechać do końca i zrobić zdjęcie, nie? Masakra. Ja myślałam, że... Ja już chciałam tak zaawansowaną, wiecie, technikę użyć, w której po prostu jadę i robię zdjęcie. Ale to nawet to mi się udało, wy zresztą widzieliście, ale to nie chciało ze mną współpracować niestety. Już ten aparat się tak tragicznie odpala tutaj. Oj, my tutaj jedziemy. Dobra. Więc ciekawe, co tam teraz nas czeka. Może też znowu będziemy kogoś ścigać.
Can't you hear me coming?
Ojejku! Przejechałam psa! Ach, najgorzej. Ja gdy przejeżdżam człowieka. Eee! Ja gdy przejeżdżam psa.
Beverly.
Yo, what up, my brother? Check this shit out! Uh, you know Princess Georgina, that snooty English royal?
Shit, not really. She don't kick it in Chamberlain Hills much.
Well, word has it she likes to blaze one for queen and country, <laughs> if you know what I mean. <laughs> There's a deal going down right now. I need you to meet my contact outside Chico's Hypermarket. And try not to blow his cover, okay?
All right, man, this one I got. I'll hit you when it's done.
I hit you when it's done. Ziomal. Dobra, spotykamy się z człowiekiem tutaj.
Yo, you Beverly's boy?
Shit, I guess I am, homie.
They're round back. Heavy security. I'd take a photo from the roof if I was you. Okay, I gotta go. This conversation never happened.
Yeah, I got you, homie. It's good.
I have Sticky Cowboy, Mindless Passion, Purple Plunder, Endless Panic, whatever you want.
Marvelous. I'll take it all.
Aha, teraz mam w telefonie nagle zrobić zdjęcie, nie? Dobra.
I have Sticky Cowboy, Mindless Passion, Purple Plunder, Endless Panic, whatever you want.
Marvelous. I'll take it all.
<laughs> Okay.
I am on holiday. I mean, apart from a few photo shoots with orphans and cripples, but like, I could do that in a coma.
Wysyłamy zdjęcia.
They really are the same the whole world round, you know?
Beverly.
Okay, give me a second, eh?
So like, back in England, my help would like totally do this for me, but they're like super scared of being arrested and totally banged by scary dudes in U S jail, yeah?
Ten to się ustawił, nie? Ten Beverly. Super, spierdalaj stamtąd. O, ktoś mi przestawił furę moją.
So like, <sighs> so ghastly. It's just, it's such a total drag. I mean, the U K can... See you at the knitting circle! Word!
Naprawdę, Beverly się ustawił. Jak nic. Dobra. Zjeżdżamy trochę. Co tam ode mnie chcesz jeszcze?
Incredible, dude! That photo is solid gold! This is bigger than climate change! Imagine the headlines, all those highness puns. <laughs> I am gonna be rich!
Don't you mean we?
Oh, yeah, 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 yeah. Mi casa, tu casa, you know.
Hmm.
I- I'll catch you later. I need to get this to print.
Dobrze, dobrze. E, zobaczmy sobie w takim ra-, ukończono paparazzo jej wysokość. Dobra. Jeszcze jakieś tutaj mamy.
Tu mi się nawet nie chce jechać. Jechałam tam ostatnio trzy lata. Nie jest w takim razie, lecimy tutaj. To Franklin tu gdzie nam pokazuje. Jazda, jazda. Ja nie wiem, co ten Beverly. Tak się kurwa ustawić? Ale zresztą każdy tutaj się widzę ustawia. Ciekawe, ile za to dostanę chociaż pieniędzy. Tak się zastanawiam. O, tutaj mamy zjechać. Oj, oj. Oj, post-op. A, na pewno są ubezpieczeni na takich jak ja.
Close.
Ziu, nie mam czasu. Czas to pieniądz, moi drodzy, a tu można zarobić. Ale fajny ten... E, w ogóle bardzo mi się podoba tutaj takie dopracowanko, jeśli chodzi o tą pogodę też, że jednak widok ekstra. Ja tutaj chyba nie byłam nigdy. Nie wiem, czy tędy przejeżdżałam? A nie, tu widzę ten most, to chyba przejeżdżałam jednak. Och, tutaj jest mój zakręt, a ja się rozpędziłam. Aha, ja jadę do mojego starego domku. Tak już dawno tu nie byłam, że zapomniałam, że tu mieszkałam.
Call me no more. I told you to lose my number.
Now, don't you step foot in this yard.
Why? It's half my house.
Now, I'ma call the police.
For what?
Disloyalty, boy.
Ha.
Disloyalty? What is you talking about?
Don't act like you don't know what it is, homebolio. You ain't been to the set, ain't came to none of the meetings.
Mm, hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior.
Chop! Zabrałeś chopa!
Your mama would turn over in her grave, boy.
Mm-hmm.
So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger?
Gangs is positive. That's all we got, my nigga.
That's our heritage.
Nika.
Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at?
She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say, who is that?
Hello, Missy. Wow, Franklin.
O, Trevor.
You never told me that you had a sister.
I'm Denise, Franklin's housemate.
And aunt, my mother's old dried up ass sister.
Shut the fuck up.
Yeah, shut the fuck up!
Here, darling, why don't you go get yourself something nice, okay?
Thank you. <laughs> Is, is it seven dollars?
I said something nice, <laughs> not expensive. You wanna be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right?
You men are all the same.
Siedem dolarów jej dał.
Man, what the fuck you doing here?
Here with the boy, the boys.
What?
I'm fucking new in town. I'm making friends, all right? Now let's party.
Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up.
My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing.
Man, I said I'm tired, dog.
What fucking thing? I love things. I'm the king of things.
I ain't talking to you, homie.
Hey, let's go do something about the thing, okay?
What thing?
I'm talking about the little stretch thing, man.
Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on.
O, zajebiście.
Man, man, just come on.
Jak nikt nie zginie z nas, tutaj z tej ak-, przy akcji z Trevorem, wsiąść do furgonetki. Pewnie mam jechać. Zawsze ja muszę jechać. Zawsze muszę jechać. Gdzie jedziemy? Chciałabym czasem się przejechać.
Where's this thing happening?
Down Grove Street.
No dobra, dobra.
We shooting shit up, spraying some motherfuckers. I can drive by with the best of them.
Behave yourself, man. Lamar, what's happening? What you and Stretch set up?
We buying weight, homie. Something that'll move us up the food chain, nigga, for real.
Nothing's real in this town, nigga. Particularly where you and Stretch concerned.
Man, this is an investment opportunity. You got to speculate to accumulate.
Ooh, first rule of business. Hey, since we're out here banging, either you got some dust?
Fool wanna get butt naked?
<laughs> I'll get wherever it takes me, homeboy.
Homie's <laughs> crazy, man.
Masakra.
So I've heard.
Homie live up here.
Hey, look, everybody be cool, man. Lamar about to do his thing, all right?
Udaj się do domu. Dobra, to idziemy.
Hey, be on point. This fool janky. Courier service. Package to collect.
You got the grip?
President accounted for. <laughs> You like that,
Sample?
huh? <laughs> Now we talking.
Uh-huh.
<laughs>
No i teraz nie pojedzie już.
Numb already.
So we good, nigga, right? Well, let's go.
How about a taste?
No, man, we leaving.
I want a taste of the other side of the brick.
Now, you heard what your boy said. You're leaving.
Hey, give me, give me the, give me the...
O kurwa, Trevor to zrobi.
Whoa.
What the fuck?
Did we ask for a key or a fucking ounce?
Uh-huh.
Man, that's motherfucking drywall.
Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here.
You can't fucking hustle a hustler!
Będziemy strzelać, będziemy strzelać. No ładnie, ładnie się stało.
Homie, get out! We gotta get off Grove Street. Fuck, they bust the fence. We on foot now.
Chop, get the fuck out of here.
This is bad business.
You way out your depth, cracker. Grab some cover, fuck 'em up. Get the grip.
Just a few homeboys in a hood. Nothing to see here.
Grab the curve. Get down. Down.
We rolling, man. We rolling.
Punch it, motherfuckers. Get down, fool. Man, you got beat with the other stick. Fucking punk.
Hey, we out of here.
Davies,
Weak ass homie.
Homie.
Move,
Better get out of here.
Yo, get up.
Shut shit down.
Hey, listen here, motherfucker.
Hit the fucking floor.
Uh, nigga, we look like chumps to you.
You stupid ass motherfucker. Put him down.
You wanna snatch this up, you better step. This ain't no happy place, motherfucker. Ugly ass bitch.
Come on, our work's done here.
Kurde, się dzieje tutaj.
Took me for a mark.
Clap those assholes. Get the grip.
More of these fools.
Ale się dzieje.
About to get booked, homie.
These punks ain't leaving Grove Street.
Motherfucker, you feel me?
Ty kurwa wstałeś? Leżysz tu, kurwa. Franklin zginął. Nie. Powtarzamy, of course, że powtarzamy.
Grove Street locked down. We got the fools. God damn, man, fucked up. We gotta walk. Go, Chop.
Run, Chop, run.
It's a You's an ugly motherfucker.
Let's clear out!
There you go.
Jack them fools, come on!
Appreciate it, pimp. You gonna regret this, bitch.
Kill your ass one time.
Up here, up here.
Kurde, kurde.
Got one of our own down.
You get...
What are we waiting for?
Dobra, jestem z powrotem. Yy, gdzie tu są? Gdzie tu jesteście?
What was your daddy drinking when he skeet you out?
Let's get paid.
Took me for a mark. Hit the fucking floor.
O, trzeba granatnik wziąć i ich załatwić. Załatwiamy ziomków.
Let's move.
Treworzysko, potrzebuję pomocy.
Shut shit down.
Get the grip, I said get the grip.
He's my brother from another mother and father.
Ah, motherfuckers fall back. D G F motherfuckers is getting jacked.
Is you stupid?
Just a few homeboys in the hood. Nothing to see here.
You
Nigga, this the Ballas hood.
Come on, our work's done here.
Dobra, dobra. Gdzieś tu jeszcze jest ktoś?
They rolling deep.
Ten już tak daleko wy-, wypie-, O Jezus, gdzie ty skaczesz? Nie, nie idź tam.
Let's move it.
Kurwa.
kill your ass once, I'ma kill your ass again, you feel?
Uh, do we look like chumps to you?
Jezus Maria.
Hey, I need some help over here.
Let's clear out. What are we waiting for?
Kurwiu.
Hey, man, these dudes are all over me. We rolling, man, we rolling.
Get money, homie.
E, dobra, zmieniamy się na tego Trevora, bo tu ich jest w pizdę dużo. Bardzo dużo ich tutaj teraz. Ten jeszcze, kurde, leży i strzela.
Wait! Cops on their way! We blocked in!
I co?
Fuck! Left down here!
I'm about to get gangbanged, homie!
Kurwa. Podążaj za Lamarem.
O G done ran out of bullets.
A Lamar z drugiej strony jest.
Keep moving, people. Fast on the home.
Dobra, Lamar.
Put down your weapons!
Down to the river, come on!
Jezus Maria.
I don't want to get clapped on my first ride!
Damn, M C Clip! That's the fashion shoot! M C Clip!
Clip, wait right there, dog. Hold up, hold up.
Matko jedyna.
Peace, peace.
Man, jack they ass, homie. That's our way up out of here.
Myślę, że będziemy jechać skuterami.
These are rides. Put your fucking hands up!
Y'all got to help me a minute.
It's all fun and games till the rookie gets killed!
Hey, they taking Cliff's shit.
What the fuck are you doing?
This way!
Jedziemy z jakąś lalą.
Damn, it's stinking this motherfucker.
Shit ain't no river, man. It's a motherfucking sewer.
Then we in the right place.
I jeszcze tu kurwa. Tato się wrąbała. Dobra, teraz ten. Kurde.
Baby, look, you're not even my type.
Policja goni nas.
That's why I don't date younger women.
A, tam aresztowani. Aresztowani będziemy, jak mnie złapiecie.
Ray set you up, nigga. Your big homie a snake.
He didn't know they was playing to march. That on they dough.
Man, you deluded. At least you got to meet M C Clip.
Jack that motherfucker.
Was that who that was?
Little Russian, another celebrity.
Matko jedyna, ale pościg.
They fight too.
Action normalnie zero zero siedem.
Hey, we should like race these motherfuckers.
No gdzie ty mi tu wjeżdżasz, kurwiu?
We are racing, you idiot. Racing away from the dudes trying to kill us.
I mean another time. They got sea shark races all over the city.
Helpful as always, homie.
No cały czas mi wjeżdża tutaj ten Trevor.
Let's split, my nigga, and keep our heads down.
We ain't gonna lose the cops on these things.
Yeah, man, shit, we need to get to land.
No to gdzie wychodzimy na ląd? Chyba tutaj na prawo pójdziemy na te statki. O ty kurde. Szybko. Biegnij. On już taki postrzelony. Ale pełno policji nas goni. Ja nie wiem, czy my uciekniemy. Nie wiem, czy my uciekniemy im. Ja myślę, że nie. To jest niemożliwe. No właśnie tu, właśnie tu. No, dawaj, kurde. Trzeba zmienić na... Nie da się zmienić na tego.
Nowhere to run.
Kurde. Ach, ciężka jest ta akcja, powiem szczerze. Naprawdę.
Let's split, my nigga, and keep our heads down.
Zgub gliny. O kurwa, jeszcze tak wy-, wypadł. Wstawaj szybko, nie ma czasu. Nie ma czasu. Tu są jakieś takie budynki, może wcale nie musiałam tam biec, tylko gdzieś tu. Ale tutaj bez sensu. Biegniemy, biegniemy. Tylko gdzie my kurwa biegniemy? Już trzy gwiazdki, no kurde, taki, taki pościg. To naprawdę. Tu gdzieś uciekniemy. O! Ukończona misja, dobra. Tamten chyba to był zły mo-, zły pomysł, żeby, e, ten... E, żeby tam, gdzie ich jest pełno, biec, więc... No i co? I towar... Taki, taki sobie wymyślił, kurwa, Am-, Lamar tą akcję, nie? Masakra. Masakra z nim. Dobra, laleczko, wysiadasz. Ale ją wyciep. Słyszałam, że lubisz się ścigać. Obszedł dziś, yy, wieczór lotnisko to dobre wyzwanie. O kurwa. <laughs> Ja czytając... E, dobra. Co? W takim razie tamta akcja. Tu widzę, że już nie ma żadnych akcji. Dobra, to już jest chyba dla, dla kogoś innego. Dla Trevora. E, dobra, myślę, że tutaj taka duża akcja była, że sobie na razie, e, zakończymy.
See why they call it paradise.
Na razie sobie zakończymy, mi się wydaje. Także co? No, dzięki i cześć.